Witajcie moi drodzy, z tej strony Sebastian. Mieliśmy prawie trzy tygodnie przerwy, dlatego że byłem zbyt zajęty tutaj swoją pracą i treningiem w Szczecinie. W każdym razie po tej długiej przerwie wracam do Stanów i, i mam ogromną potrzebę, żeby, żeby w końcu zaspokoić was, wasz głód wiedzy. Dlatego jak tylko będę na miejscu, to już mam ułożony plan, e, jakie odcinki będą was czekały. Zobaczcie, co mam na sobie. To odnośnie konkursu, który zorganizowałem. A właśnie, e, jak tylko dojadę na miejsce, to, e, to kończę konkurs i ogłoszę zwycięzców mniej więcej po kilku dniach. Tylko najpierw przejrzę wasze prace. To jest jedna rzecz. Druga, e, wiele osób prosiło mnie, abym nagrał, jak wygląda taka typowa podróż właśnie do Stanów Zjednoczonych, związana zarówno z, z robotą papierkową, tam z celnikami, urzędem imigracyjnym i tak dalej. Więc teraz jak będę, teraz wyjeżdżam ze Szczecina, jadę do Warszawy Centralnej, potem na Okęcie i pierwszy lot mam do Düsseldorfu, a następnie przesiadkę już bezpośrednio do, do Miami i postaram się to wszystko udokumentować, pokażę Wam, w jaki sposób się poruszać po lotnisku, gdzie tam zasięgnąć języka oraz w jaki sposób wypełnić ten formularz I dziewięćdziesiąt cztery. No ogólnie zobaczycie całą procedurę, jak ona wygląda. To jest jedna rzecz, a druga, jak, jak tylko będę na miejscu, to postaram się wziąć kilka dni urlopu i zabiorę Was w jakieś ciekawe miejsca. No to do zobaczenia niebawem. Hej.
No hej wam, wysiadłem właśnie na dworcu centralnym w Warszawie i teraz będę brał taryfę na Okęcie. Nie mam zielonego pojęcia, ile to będzie kosztowało, więc, więc zaraz, zaraz się dowiemy. Zobaczmy, jak wygląda nasza Warszawa o szóstej rano. O, Michael Jackson, wiecznie żywy. I jeszcze jedna ważna informacja. Wiecie, co najtrudniej spotkać w Polsce? Gimnazjalistkę, która jeszcze jest dziewicą, i Sebastiana, który jest ogolony. <laughs> A. Jesteśmy już na lotnisku i przejazd taksówką z dworca P K P tutaj na Okęcie kosztował sześćdziesiąt złotych niecałe, z tym, że to była taryfa nocna, więc za dnia byłoby troszkę taniej.
I tak, jeżeli ci, którzy dużo podróżują, będą się śmiać z tych informacji, ale uszanujmy tych, którzy jeszcze nigdy nie lecieli i nie znają się na, na jak się poruszać po lotnisku. Więc dojeżdżając na lotnisko trzeba powiedzieć kierowcy, jakimi liniami lotniczymi odlatujecie, albo od razu, który to jest terminal. Dlatego, że każdy terminal ma dedykowane swoje, swoje linie lotnicze. I powiedzmy, że tak, jesteśmy teraz, zaraz wam coś pokażę. Hmm. Takie tablice są na lotniskach i szukamy swojego lotu. O. I mój jest tutaj, to jest ten do Düsseldorfu najpierw. Nie wiem, czy będzie widać. I tam jest napisane, zobaczcie, odprawa. I to jest nasz lot. Ten o dziewiątej, e, o dziewiątej piętnaście Lufthansa. Jest napisane, że check-in D. Czyli do bramek o numerku D mam pójść. I akurat tutaj jest D, widzicie? I akurat w przypadku tutaj tych linii lotniczych, tego lotniska, to tutaj są takie maszyny. Teraz nie mogę tam podejść, ponieważ tam ludzie korzystają z tego. Z takich maszyn się korzysta, żeby, żeby dostać boarding pass. I następnie z tym boarding pass idzie się nadać bagaż. Czyli siedzą takie kobietki, pokazuje się im ten boarding pass i dajemy im bagaż. Co trzeba wiedzieć? Lecąc do Stanów Zjednoczonych trzeba im podać adres, gdzie mieszkamy. To jest podstawa, żeby w ogóle ubiegać się tam o, o wjazd. No okej, w każdym razie tak, dajemy im boarding pass, zostawiamy im bagaż. Jeżeli macie dwa bagaże, to czasami konieczne jest wniesienie opłaty. W przypadku Lufthansa tej opłaty nie można dokonać tutaj na miejscu, tylko trzeba gdzieś tam pójść do jakiegoś, do, do kasy gdzieś. Ja mam akurat srebrną kartę, więc pomimo tego, że, że mam dwa bagaże, to nie musiałem tej opłaty wnosić. I co dalej? I aha, jak dostaniecie już, jak na tym boarding pass macie informację, z której bramki będziecie odlatywać. To jest pierwsza rzecz. E, no dobra, no to będziemy szli teraz do tej bramki. Z tym, że po drodze będzie, będzie kontrola bezpieczeństwa, więc tego nie będę mógł nagrywać. No to do zobaczenia za chwilkę jeszcze. Tutaj mówiłem, są te bramki bezpieczeństwa. O, to co warto wiedzieć. To co warto wiedzieć to tak. Zdejmujemy zawsze, jak macie pasek z jakąś klamerką metalową, to trzeba to zdjąć, trzeba wyjąć wszystkie rzeczy z kieszeni, nawet chusteczki higieniczne chcą, żebyśmy wyjmowali. Nie można mieć przy sobie buteleczek większych niż, pojemność, niż o pojemności sto mililitrów. Z tym, że z tych takich buteleczek można mieć około dziesięć, do dziesięciu, jak się nie mylę, i trzeba je przechowywać w takim przezroczystym pojemniczku. Ja ogólnie nie polecam przewożenia jakichkolwiek płynów przy sobie, najlepiej wrzucić to do tego bagażu rejestrowanego, żeby nie było żadnych kłopotów. I oczywiście wyjmuję, jak mamy laptopa w torbie, to też go musimy wyjąć, a na niektórych lotniskach, szczególnie w Stanach Zjednoczonych, e, trzeba też zdejmować buty. E, I praktycznie wszędzie zawsze trzeba zdejmować buty, jeżeli to są jakieś wysokie kozaki i tak dalej. Oczywiście nie wchodzą w grę żadne ostre przedmioty, nie wiem, albo śrubokręty, nożyczki. E, z zapalniczkami różnie bywa. Raz puszczą z zapalniczką, kiedy indziej nie. E, no dobra, zobaczmy jeszcze, jak wygląda to lotnisko tutaj. Jeszcze a propos boarding pass, to wygląda właśnie w ten sposób. Macie podane numer odlotu, skąd dokąd, tutaj Warszawa do Düsseldorfu. Ja mówię numer lotu, czyli L H trzy zero dwa jeden, następnie datę i tutaj na dole z jakiej bramki odlatujecie. Tutaj zobaczcie, tutaj są bramki od pierwszej do czterdziestej piątej. Moja bramka ma numer dwadzieścia trzy i boarding time, czyli o której godzinie można będzie wchodzić do samolotu, to jest ósma czterdzieści pięć, a samolot odlatuje po około pół godziny, więc o dziewiątej piętnaście. No i miejsce akurat mam dziesięć F, to będzie przy oknie, dla niepalących. Wszystkie są zawsze dla niepalących, więc nie wiem, po co to w ogóle umieszczają. E, tutaj jest jeszcze drugi. I ten drugi jest, jak widać, e, z Düsseldorfu do Miami i podobnie to wygląda. Najważniejsze informacje. Oprócz tego macie jeszcze bilety na bagaż. Tutaj przyklejają z tyłu. O. Łap tą ostrość. No coś problem z ostrością mam. O, tak to wygląda. Czyli tutaj jest, mam akurat dwie takie karteczki, ponieważ na każdy bagaż jest jedna. I tu jest, widzicie, Miami najpierw, a potem, znaczy do Miami przez Düsseldorf. I w przypadku, gdyby zgubili wasz bagaż, tylko i wyłącznie ten właśnie, ten bilecik uprawnia was do, do reklamowania. I jeszcze jedna rzecz. Czasami jakby się wam nie, jakby wam się nie udało w, w takiej maszynie dostać tego boarding pass, to wtedy powiedzieć, że nie potraficie, nie umiecie, albo coś tam się nie zgadza i idziecie normalnie do tej kobiety, która jest przy, przy check-in, czy przy tej, nie wiem, rejestracji bagażu i ona ten boarding pass powinna wam wydać.
I po przekroczeniu tej e, kontroli bezpieczeństwa podążamy za strzałkami. Tu jakieś sklepikarium. Mamy iść do bramki numer dwadzieścia trzy. O, czyli to będzie tędy. Gates dwadzieścia jeden, dwadzieścia sześć. No to idziemy tam. Teraz porozmawiamy na temat informacji, które są na tablicy. Tutaj wiadomo, o której odlot, jaki lot, dokąd, jaka bramka. I ostatnie, przed chwilą było departed po angielsku, teraz jest odleciał. To wiadomo, już jest w powietrzu. Gate close, to znaczy, że już nie można wchodzić do samolotu, już jest bramka zamknięta. Final call oznacza, że no macie, nie wiem, dwie minuty powiedzmy, czy trzy, żeby wsiąść do samolotu, dlatego że już wszyscy pewnie na was czekają. Boarding e, oznacza, że teraz właśnie jest czas, aby do, do, do samolotu się ładować, tak? Wszyscy tam stoją w kolejce i wchodzą do środka. Boarding siódma dwadzieścia pięć to znaczy, że o której jest planowany właśnie ten cały boarding. I czasami jeszcze jest, e, że jest opóźniony samolot, albo że jest na przykład, że jest delay, albo cancel, odwołany zupełnie. Tylko upewnijcie się, że tutaj chodzi o odloty, tak? Żeby nie było, że patrzycie na przeloty. I, i, i idziemy dalej w kierunku, w kierunku naszej bramki. Hmm. O, już tam widzę, że jest dwadzieścia trzy. To do zobaczenia za chwilkę. Jesteśmy przy bramce numer dwadzieścia trzy, z tym, że jesteśmy za wcześnie, a chwilę obecną trwa boarding do, na lot do Zurichu. Co ciekawe, z dwudziestki czwartki obok jest właśnie do Düsseldorfu, już bramka zamknięta, z tym, że to jest na siódmą czterdzieści, a my lecimy dziewiąta piętnaście. I o ósmej czterdzieści dopiero będziemy mogli wsiadać. I tam można sobie usiąść i poczekać. To, co należy wiedzieć, to to, że różne linie w różny sposób pozwalają na ten cały boarding. Czyli tak, e, najczęściej wygląda to w ten sposób, że najpierw wsiadają osoby niepełnosprawne e, oraz osoby, które mają pierwszą klasę, biznes klasę lub e, status, ten frequent flyer, czy jakąś tam złotą kartę i tak dalej. Oni mają pierwszeństwo. E, później dopiero wchodzą osoby e, z klasy ekonomicznej, czyli te dziewięćdziesiąt pięć procent pasażerów. I zawsze są właśnie otwarte jakby dwie linie, czyli jeżeli macie tą kartę albo biznes klasę, to praktycznie wchodzi się zawsze bez kolejki. Co jest irytujące, to to, że na wielu lotniskach nawet kobieta z dzieckiem na ręku musi czekać, aż takie podłe grubasy z pierwszej klasy się załadują. Im się nie spieszy, ich nie interesuje, że tam wiesz, ta kobieta trzyma dziecko na ręku. Ona nie jest w biznes klasie, czy tam w pierwszej klasie, więc tylko z ekonomika, więc musi czekać. No więc E, takie czasy. A to zależy też od, to zależy od lotniska oraz od linii lotniczych. A, i są też takie linie lotnicze, które e, mają, mają takie przegrody, czyli na przykład napisane jest, że jak masz miejsce od pierwszego do piętnastego, to stoisz tutaj, od, nie wiem, od szesnastego do dwudziestego piątego to w innej kolejce się stoi i się wchodzi partiami. Tak samo są takie zasady czasami, że oni mówią, że boarding jest od tyłu samolotu. E, czyli najpierw wsiadają ci pasażerowie, znaczy wiadomo, najpierw ta biznes klasa i tak dalej, ale potem ekonomik wsiada od tyłu, czyli od ostatnich miejsc do przodu się to posuwa i to jest po to, żeby, żeby to sprawnie jakoś przebiegało. Tu jeszcze jakiś rzut okiem. Kolejny. Teraz jeszcze klasyczne polskie śniadanie i można jechać. <laughs> No po takim posiłku to na pewno będę z, z uśmiechem na twarzy wyjeżdżał, no z kraju. Dobrze zapamiętam go. <laughs> Tym wyrobem samolotopodobnym lecimy do Düsseldorfu. Jako że to jest bardzo mały samolot, to nie było rękawa do niego bezpośrednio, tylko autobusem się przyjechało. Nienawidzę takich małych samolocików, bo nigdy miejsca nie ma na bagaż. Ludzie ściśnięci jak sardynki. Dobra, nie marudzimy, lecimy. <laughs> No hej, jesteśmy już w Düsseldorfie i teraz pierwsze co robimy, to powinniśmy sprawdzić. <laughs> Najpierw wam coś pokażę, <laughs> czekajcie. Tutaj widać dłoń niemieckiej kobiety sięgającej po zabawkę. No dobra, idziemy dalej i sprawdzamy, skąd odlatuje nasz samolot do, e, do Miami. To jest na bilecie, ale lepiej się zawsze upewnić, czy jakichś zmian nie było. E, odloty nie ma. Hmm. Widzicie coś takiego tutaj? Bo ja nie. Zaraz. E... No nie ma. I co teraz? Na bilecie mam A osiemdziesiąt osiem, więc pójdę sobie do A osiemdziesiąt osiem i zobaczę, co tam się dzieje. Jak widać, tutaj są znowu za strzałkami, tak? Czyli zobaczcie. Czy jak pójdę do góry, to dojdę do A osiemdziesiąt osiem i zobaczę, co tam jest napisane, czy jakieś zmiany nie ma. Tak więc wszystko się zgadza. Gdy szedłem do tej bramki osiemdziesiątej ósmej, to po drodze była kontrola paszportowa, sprawdzali, czy mam ważną wizę i tak dalej. No i dopiero tutaj, przy tej bramce, jak są monitory, to jest napisane, że jest ten lot do Miami. Niestety znowu jakimś krapem będę leciał. Miałem nadzieję, że będzie ten Airbus A trzysta osiemdziesiąt. Nie wiem, czy będzie widać go, to taki zwykły samolocik malutki. No trudno.
Ja to mam pecha, nie jest mi dane. A dobra, zobaczymy się najprawdopodobniej dopiero w Miami teraz, chyba że uda mi się właśnie już w samolocie nagrać, jak wypełniam te dokumenty, a to zobaczymy. Tak, żeby było wygodnie w miarę. Hejka. No dobra, jesteśmy już w Miami. Tutaj nie można nagrywać, więc będę to, będę to robił ukradkiem. Tam przed wami są e, tak to, e, imigracyjny urząd, tak? Sprawdzają papiery, czy wpuszczą nas do kraju. I zanim tam podejdziemy, musimy wypełnić dwa papiery. Pierwszy to jest e, deklaracja celna. Rzućcie okiem, jakie tutaj są pytania. A, jest coś ostrości. W każdym razie podstawowe informacje. Nie powinniście mieć problemów, żeby, żeby to wypełnić. Sądzę, że postaram się zdobyć takie właśnie deklaracje, zeskanuję je i pokażę wam, jak się to wypełnia. A drugi to jest tak zwany formularz I dziewięćdziesiąt cztery, na podstawie którego właśnie was puszczałem. Tutaj o, ten kawałek na dole się odrywa, zostawiałem go w paszporcie. Jeżeli będziecie chcieli wyjechać z tego kraju, a przypadkiem zgubicie tą kartkę, to macie przegwizdane, bardzo przegwizdane. Dobra, w każdym razie takie papierki trzeba wypełnić, to zajmuje tam może kilka minut. I nie wiem, czy w tym, czy w tym filmiku, czy w jakimś innym. Yy, wyślę wam filmik właśnie, jak to się wypełnia, jakbyście mieli jakiekolwiek problemy, chociaż nie powinniście mieć. Dobra, zmykam tam, że zanim mnie, <laughs> zanim mnie tutaj zczają. I idę teraz po, po bagaż i będę jechał do domciu. Po odprawie paszportowej idziemy po bagaż i sprawdzamy, na którym pasie to jest. Zobaczcie, że nasz lot z Düsseldorfu to jest taśmociąg numer dwa. I ten taśmociąg numer dwa był tam. Stamtąd odbierałem. I z tym bagażem idziemy dalej. Po drodze czeka nas jeszcze e, celnik. Czyli pokażemy mu ten papierek, który wcześniej tam tą deklarację celną mu pokazujemy. Jeżeli na tej deklaracji celnej, jeżeli tutaj mamy coś nie tak, to na pewno nas wezmą do przeszukania. A czy jeżeli zaznaczymy, że mamy jakieś rzeczy, których nie powinniśmy mieć, że tak powiem, które wymagają oclenia, to nas skroją i no, przeszukają nam, nam, nam dokładnie bagaż. Jak mamy zaznaczone wszystko na no, o właśnie tutaj na no, to jest dużo mniejsza szansa, że nas będą sprawdzać. Dobra. Ja teraz się dopiero odezwę się, chyba jak już będę, jak już będę w domciu, bo tutaj nic więcej ciekawego nie będzie. Bezpośrednio stąd będę szedł na taksówkę i jadę do domu.
It's right there.
I never saw something like this.
Yeah, yeah. Without wings plane.
Really?
Is uh,
This is the cargo.
That one?
the, the cargo.
This is a cargo. Oh, nice.
But it looks amazing.
Yeah.
Yeah, Dream Fielder.
Dream film.
Yeah, yeah, Dream Lifter, I mean.
वो wings नहीं, without wings का ही। अच्छा। हाँ।
A, okej.
गया जो।
A tak więc dotarliśmy na miejsce. Z Miami tutaj do Hollywood taryfa kosztowała jakieś dziewięćdziesiąt dolarów. I jechaliśmy jakieś, no prawie że godzinę, bo korki były. To, co się rzuca w oczy przede wszystkim teraz, to, <laughs> to fakt, że jest godzina dziewiętnasta, a jest dwadzieścia pięć stopni. W krótkiej koszulce mogę być, jest mi dalej ciepło, mogę na basen teraz iść. I to jest piękne. To, co jest fajne w Polsce, to wiadomo, piękne kobiety <laughs> i sympatyczni ludzie, a to, co jest fajne tutaj, to pogoda, no, wymiata. O, a propos konkursu, jak tylko odpocznę, troszkę się ogarnę. E, dzisiaj jest środa, czwartek i piątek chcę wziąć sobie wolne w pracy i w tym czasie zamknę konkurs, e, poukładam te wszystkie zdjęcia, wrzucę je e, jako filmik i będziemy wyłaniać zwycięzcę, więc macie teraz jeszcze, no macie, jeszcze można wysyłać zdjęcia, ale, ale to już naprawdę niedługo, mam, nie wiem, coś koło do czwartku może możecie wysyłać, to naprawdę pasowałoby to już zamknąć i, e, i tak mówię, wyłonić zwycięzców. Dobra, do zobaczenia w takim razie. A, tęskniłem się za wami. <laughs> Nie mogę się doczekać, ale zacznę tutaj znowu podróżować e, e, po Florydzie i pokazywać wam, jak tutaj wygląda. Obiecuję, że będzie dużo ciekawych informacji. Na razie, hej.